I'm high as I've ever been, higher than heaven sits. Roll up my weed and think about my exes and jealousness, how to stay current and relevant.
Cześć, siemanko, z tej strony Jp.Szmati, a dzisiaj zagramy sobie w Lola. No to idziemy, tak? Idziemy na topa, nie, idziemy tutaj.
Witaj w Summoner's
Nie wiem, gdzie jest, chyba na bota idziemy. Tak, na bota chyba. Nie jestem pewien.
Myślisz, że dasz mi radę, przywoływaczu? 30 sekund do pojawienia się
Aj, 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 aj. Wow, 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 coś leczyło. Czego tutaj? No nie chciałem.
Pojawiły się stwory.
O, będzie ciężko, będzie ciężko. Coś laguje strasznie. Sobie dadzą radę. No ale żeby mnie tutaj tego nie leczyło. Na początku może będzie tak tylko lagowało. Przepraszam, musiałem tak zrobić. Może ten totem. Tu już, no coś laguje, no coś laguje, no. O, tutaj to sobie i sobie strzelą.
Nie ma łypy.
Nie wiem, odcinki będą też z Farminga, z CSGO, no jeszcze może z jak to się nazywa? No, z Eurotracka. Tak, zobaczysz, zobaczę wszystko.
Zabawę czas zacząć.
Ja będę z Czako nagrywał. Chyba kanał w opisie podam.
Zawsze strzelam pierwszy.
No coś laguje, no strasznie laguje. No nie wierzę, nie da się grać nawet.
To tylko zwykłe ulice.
Ale zobaczę, zobaczę. Będzie tak lagowało ciągle to.
Bum!
O, u was będzie leżyło nieźle.
Zabawę.
Muszę nową kartę graficzną kupić. Albo tam pamięć przesuwać, bo tam może być przecież pamięć. Tak, pamięć. Dobrze. No, tego nie wrzucę, ale zobaczę jeszcze. Oglądam sobie
Zawsze strzelam pierwsza.
ten filmik i zobaczę, jak będzie tam, jak będzie strasznie lagowało. To może wtedy, jak będzie strasznie lagowało, to nie wrzucę, jak będzie nie lagowało, to wrzucę.
Bez łupu nie ma łupu.
Nie wiem, czego wuj nie ulepszam. Powinienem ulepszać, ale tam.
To tylko
Myślę, że to się unormuje się to. No teraz szkoła. Koniec wakacji. Szkoda troszkę.
ognia.
No. No i tak. Ale... Zobaczę, będzie na pewno trwał ten kanał długo. Bo na pewno nie będzie stał w miejscu. Jak będę wrzucał codziennie filmiki, ja będę miał tylko na czas na wrzucanie filmików, wrzucę odcinek dla was.
Zawsze strzelam pierwsza. Bez łupu nie ma łupu.
Ale coś zlażyło. Jak ona przychodzi, to wtedy laguje.
Jeszcze pierwszej krwi nie było? Wow, panie. My zniszczyli wieżę. 6 minut, nie wierzę, nie. Już trwa mecz i jeszcze nikt pierwszej krwi nie zrobił. A zaraz mi to zrobi on, ten co jest ze mną tutaj. Zaraz zrobi pierwszą krew. Albo ja zrobię. Zobaczymy. Nalaguję. O, jest pierwsza krew.
Zawsze strzelam pierwszy. W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo. Podoba mi się. Ognia! Bez nie ma łupu.
I będą się pojawiać odcinki.
Zabawę czas zacząć.
I będą się pojawiać odcinki, nie wiem. Jeszcze nie wiem. Od kiedy do kiedy. Kiedy, bo na pewno codziennie będę wrzucał. Ale może. Ale na pewno nie.
Mam co do tego dobre przeczucia.
Przeciwnik pokonany.
Zawsze strzelam pierwszy.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
W twoich oczach widzę niebezpieczeństwo. Podoba mi się.
O Jezu, jak mi pomógł.
No i na spawna. Cudem przeżyłem. Ale przeżyłem na szczęście. A gościu mnie uratował. Co tu dużo mówić. Taka jest prawda, nie będę nic ukrywał. O, już taniutkie teraz. Tepniemy się to, a to Draven tak jedzie ich. Co to za postać? Ja myślałem, że Draven taki słaby. No zależy jaki gracz też.
To tylko zwykłe majtki.
Przeciwnik pokonany.
Wiem, co robię.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Zostałeś pokonany.
Co? Czekaj, jak? On mnie zabił jeszcze? Aha, tym działkiem. Albo magowie mu pomogli. Bardziej magowie. Specjalnie tam szedł. 1-1-0. O, słabe statystyki. On ma 3-1-0. Ale zabiłem go. Chociaż mam jednego fraga. Killa. Dobra, idziemy tam, gdzie Draven.
Przyglądaczu?
Oczywiście. Ściszę trochę grę, bo pewnie mnie tak nie słychać za bardzo. O, teraz lepiej. Aha, bo to muszę zostać. Okej. No. Czekajcie, podgłoszę troszkę. Dobra.
Ognia!
Najpierw na tego dużego.
Przeciwnik pokonany.
Bez trudu.
Przeciwnik pokonany.
Czego to? Przecież przytrzymałem.
Pokonany.
No, bo kliknąłem W jeszcze. Czy Q? Nie, no to źle teraz zrobiłem. No, źle. Draven nie ma. No, ale jedziemy tą wieżyczkę nawet. Ale Draven nie zjedziemy jej chyba. Chociaż zjedziemy ją.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Należało mu się to, wiesz, należało.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No, 14 minut trwa odcinek, nie odzywam się w ogóle, nie? Dobra, zjedziemy tą wieżyczkę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Już powinien ja dostać tą wieżę, ale dobra, trudno. Boże, znowu. Chciałem E kliknąć i Q, i R kliknąłem. Przez przypadek. Dobra.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To wezmę, to wezmę. I tu... Aha, albo nie, buty sprzedam. Po co mi?
Sojusznik pokonany.
Co bardziej? To chyba nie. Nie, to chcę.
Spustoszenie.
Oho. A, nie mogę, no już tak było blisko, już byłem na spawnie, już sobie myślę, dobra, kupię sobie tylko to i to. No i musiałam je zabić.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Koniec serii.
To samo, co my mieliśmy.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze.
Dwa trupy.
Wow.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, puszują miniony. Tak, zniszczą inhibitor nawet chyba. Ja to będę patrzył, bo tutaj mogą być. Oni tutaj się tak skampią, że... O, szybki krok jakiś mam. 21 level. Ktoś nie widział. Nie wiedział. Jakby ktoś nie widział tam. Znaczy, no na pewno nie widzieliście. 21 mam.
Sojusznik pokonany. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
W końcu coś.
O fuck! Co ja w ogóle zrobiłem, nie?
Zostałeś pokonany.
Poszedłem pod wieżę. Myślałem, że ta wieża aż tak nie bije, tak z takiego bliska. Ten Garen też... Oj, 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 oj. Dobra, teraz się policzą. Oj, już nie żyję. Oho. 2, 3, 3, no. Eski nie będzie, ale dobra, no co ty. Tu puszuję.
Twoja drużyna
Zaraz się poddadzą. Zobaczycie, oni się poddadzą. <laughs> Nie zdążę nawet tam dojść. Chociaż pędzę nawet.
zniszczyła wieżę.
Może zniszczy tą wieżę jeszcze.
Pokonany. Koniec serii.
Poddali się. No, to jeszcze statystyki. Statystyki jeszcze zobaczymy. No, 20 minut trwa odcinek. No, myślę, że wystarczy. No, ale szybko było. A, jeszcze ten, końcówka. Miałem minus B, takie miałem statystyki, tutaj mieliście takie. I jeszcze raz, trzymajcie się ciepło, cześć!
I can't stop.